Witajcie we wrześniowym odcinku cyklu Wydawca Miesiąca. Dziś opowiemy Wam o wydawnictwie Próby. Zaczynamy! Oto trzy fakty o wydawnictwie Próby. Po pierwsze, Próby zostały założone w 2020 roku przez Annę Arno, Mikołaja Nowaka-Rogozińskiego i Marka Zagańczyka. W tej chwili wydawnictwo prowadzą Mikołaj Nowak-Rogoziński, edytor, opiekun spuścizny Wojciecha Karpińskiego i znawca twórczości malarskiej i literackiej Józefa Czapskiego oraz Marek Zagańczyk, kurator archiwum i spuścizny Pawła Hertza oraz edytor jego dzieł zebranych. Po drugie, Próby publikują eseistykę, klasyczną literaturę podróżniczą i powieści twórców dotąd nieznanych w Polsce. Właścicielom wydawnictwa zależy na publikowaniu literatury, która nie traci na aktualności i można do niej z przyjemnością wracać. Wydają zarówno zagranicznych, jak i polskich autorów i autorki. Dużą wagę przywiązują do szaty graficznej oraz starannej redakcji i korekty wydawanych książek. Po trzecie, właściciele wydawnictwa prowadzą także czasopismo literackie Księga Przyjaciół, które publikowane jest na stronie internetowej Prób. W Księdze Przyjaciół dotychczas zamieszczono ponad 600 tekstów kilkudziesięciu autorów i autorek. Można się tam bezpłatnie zapoznać z esejami, szkicami historycznymi, recenzjami, wspomnieniami, fragmentami korespondencji oraz poezją takich twórców jak Piotr Anderszewski, Irena Grudzińska-Gross, Ewa Hoffman, Małgorzata Łukasiewicz, Joanna Olczak-Ronikier, Ewa Pobłocka, Marta Wyka i Jan Zieliński. Jeśli zainteresował Was profil wydawniczy Prób i chcielibyście rozpocząć przygodę czytelniczą z tym wydawnictwem, ale nie wiecie od czego zacząć, skorzystajcie z naszych propozycji. Oto trzy książki z katalogu Prób, które szczególnie polecamy. Bela Hamvas to wyjątkowy myśliciel i pisarz, który pozostawił po sobie głęboką i oryginalną spuściznę. Jego eseje łączą filozoficzną powagę z poetycką lekkością, obejmując refleksję nad kulturą, sztuką, duchowością i codziennością. W jego tekstach przegląda się świat dawny i współczesny jak w lustrze, ustawionym tak, by widzieć wyraźniej. Maciej Miłkowski w swojej książce analizuje 24 opowiadania mistrzów literatury światowej, takich jak Borges, Dostojewski czy Hemingway. To osobista lekcja uważnego czytania, w której autor bada nie tyle treść, co technikę pisarską, strategię, konstrukcję, mechanizmy, dzięki którym teksty zyskują głębię. Miłkowski patrzy na literaturę jak na dzieło sztuki, zadając pytanie, jak to jest zrobione. Dziewczyna na Via Flaminia Alfreda Hayesa to poruszająca opowieść o miłości niemożliwej w powojennym Rzymie. Amerykański żołnierz i pewna Włoszka spotykają się w cieniu wojny. Ich relacja to układ, który szybko komplikuje się przez brak prawdziwego uczucia.
Te i inne tytuły wydawnictwa Próby znajdziecie w specjalnej kolekcji w katalogu Legimi. Polecamy i życzymy wspaniałej lektury.